Radek, cześć. Znamy się od dwa tysiące piętnastego roku, jak przed chwilą powiedziałeś, ale współpracujemy ze sobą dopiero tak naprawdę cztery lata jako deweloper i pośrednik. Ty ze strony dewelopera zaufałeś mi i dałeś mi do biura nieruchomości rynku wtórnego swoje oferty, za co Ci bardzo dziękuję i z sukcesem je sprzedajemy, bo przecież Karbowo jest nasze i, i ulica Północna jest bardzo dobrze sprzedawana. Powiedz mi, jak Ty widzisz naszą współpracę od tego naszego początku, od poznania się, a może od zawiązania współpracy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, dwudziestym drugim roku, bo wtedy jakby zaczęliśmy pracować razem.
Każda współpraca na samym początku nie jest łatwa. Chodzi o to, żeby w czasie się dotrzeć, ale jedno jest najważniejsze, to co ja trzymam w sercu, że jeżeli ludzie chcą się porozumieć na temat współpracy, to zawsze to się wydarzy. Także tak samo w tym przypadku, Mateusz, jak zaczęliśmy współpracować, rzeczywiście już cztery lata współpracujemy. My się pewien okres, wiesz, uczyliśmy siebie nawzajem, jak można współpracować, jak można ofertę wspólnie sprzedawać tak naprawdę na rynku. Ja się cieszę z naszej współpracy, dzięki czemu ja mogę się zająć bardziej procesem deweloperskim, a współpraca z pośrednikiem, z Tobą, Mateusz, daje mi to, nam deweloperowi daje to, że mamy większą skuteczność w sprzedaży i dotarciu do klienta, bo pośrednicy mają większą bazę klientów kupujących niż sam deweloper. Deweloper, jak sama nazwa wskazuje, jest na budowie, wytwarza produkt, a pośrednik zajmuje się sprzedażą. I jeżeli zachowamy taką chronologię we współpracy, ja chcę ją zachowywać i chcę ją pielęgnować, to żebyśmy na przyszłe lata mogli jeszcze więcej projektów realizować, no to, to mi daje ciepło na sercu, że możemy razem działać ku wspólnej idei. A sami wiemy, że będąc nawet w biurze, tutaj w tym miejscu na ulicy Sądowej osiem w Brodnicy, jesteśmy w stanie jeszcze kolejne projekty sprzedawać i po prostu realizować kolejne inwestycje.
Analizowałem ostatnio naszą współpracę i bardzo mi się podoba to ta różnorodność Twoich projektów deweloperskich. Sprzedajemy przecież maluchy. Basia kupiła, nasz członek zespołu naszego rynku wtórnego, kupiła od Ciebie nieruchomość, z czego bardzo się cieszymy, no bo prezentując nieruchomość innym klientom, tak się zakochała w tej nieruchomości, że sama kupiła od dewelopera.
Tak.
Uważam, że to jest yy, wystarczająca reklama, żebyście Państwo zechcieli takie maluchy rezerwować, czyli pięćdziesięciosiedmiometrowe domy, nieduże, natomiast są w cenie mieszkania i pięknie położone, bo na Karbowie. Karbowo jest dzisiaj no, rozchwytywaną częścią miasta, w zasadzie jest wsią, która jest pod miastem, ale jest bardzo, bardzo taka pożądana w Brodnicy. Cieszę się, że tam właśnie są inwestycje deweloperskie. Ja Tobie dziękuję za współpracę, za te cztery lata współpracy dewelopera z pośrednikiem. Na rynku wtórnym obsługujemy klientów, którzy chcą coś sprzedać i często jest tak, że kupują przez to nieruchomości deweloperskie.
Ta współpraca y, funkcjonuje i ma się dobrze.
Jest synergia i przede wszystkim współpracujemy ze sobą cztery lata, przed nami kolejne lata, myślę, że kilkanaście, kilkadziesiąt lat, jak tylko będziemy mieli siłę jeszcze tutaj działać, to będziemy realizować jeszcze większe projekty. Także to, tego życzę Tobie, sobie i nam wszystkim, żebyśmy po prostu współpracowali.
Dziękuję. Dziękuję. Nadmienię też, że budujemy zespół agentów. Jeżeli Państwo interesujecie się nieruchomościami, zapraszamy na kawę i rozmowę o nieruchomościach. Dogadamy się, a może to jest właśnie wasza, wasza przyszłość. Zapraszamy.
Do zobaczenia.